Jutro, 14 lutego, obchodzimy 80. rocznicę utworzenia Armii Krajowej. Nie tyle utworzenia, co przemianowania działającej wcześniej Służby Zwycięstwu Polsce na Armię Krajową. Największą armię podziemną na świecie w czasach II wojny światowej.
W dzisiejszych czasach czy młodzież może czerpać inspirację z tych bohaterów?
W czasach teraz, kiedy żyjemy, kiedy istnieje realne zagrożenie wojny, śledząc wydarzenia, jakie się dzieją na granicy ukraińsko-rosyjskiej oraz ataki hybrydowe na naszą granicę, ci żołnierze mogą być dla nas przykładem. Chwycili za broń, kiedy ojczyzna była w potrzebie. I dlatego czcimy ich nie tylko za to, że stanęli w obronie naszej ojczyzny i starali się walczyć o jej niepodległość, a potem suwerenność, ale też dlatego, że ich hasłem był Bóg, honor i ojczyzna. Wartości, które trwać powinny zawsze i towarzyszyć nam przez całe życie.
Dzisiaj byliśmy świadkiem niezwykłej lekcji historii, też bliskiej naszemu regionowi. Proszę powiedzieć, gdzie ktoś mógłby się dowiedzieć czegoś więcej na temat działania AK?
Jeżeli chodzi o materiały dotyczące działania struktur Armii Krajowej na Sokólszczyźnie, należy szukać w bibliotekach, w książkach, choćby u pana Gajdzisa, w Sokólskich Zeszytach Historycznych, ale przede wszystkim rozmawiać ze swoimi dziadkami, którzy jeszcze żyją i którzy pamiętają te czasy i te wydarzenia, jakie rozegrały się na sokólskiej ziemi, nie tylko podczas okupacji niemieckiej, ale i w czasach powojennych, a działo się tu naprawdę bardzo dużo.